Wystrzegajmy się olejów, oliwa z oliwek, masło, smalec i wszystkie tego rodzaju tłuszcze pochodzenia zwierzęcego.
O nie, jeszcze są takie szczególne tłuszcze.
Tak?
Olej z czarnuszki, olej z wiesiołka, z pestki czarnej porzeczki, które zawierają taki składnik, który nie występuje powszechnie w olejach.
O,
Kwas nie alfa, tylko gamma-linolenowy.
czyli bardzo potrzebny dla nas.
Działa prozdrowotnie. To znaczy on działa w ten sposób, że blokuje przemiany tego kwasu omega-6, którego mamy w diecie za dużo. Więc jeżeli ktoś ma stany zapalne w organizmie, a podejrzewam, że większość z nas je ma, bo producenci żywności o to dbają, więc olej z czarnuszki, olej z wiesiołka, olej z pestki, z pestek, tak, winogrona nie mają tego kwasu, z czarnej porzeczki.
Winogron słyszałem te
To są trzy oleje, które nie wiem, jakie są ich ceny, ale te oleje można oczywiście na surowo stosować.
bardzo drogie. Ale stosować jako lekarstwo, jako uzupełnienie diety.
Jako lekarstwo.